Wciąż widzę ją przed oczami, tę małą apaczkę, kołyszącą się na sznurze pod samotnym dębem, z tą przeklętą tabliczką na szyi. Każdej nocy powraca do mnie jej obraz, choć minęło już 7 lat od tamtego dnia na pustyni. Nigdy wcześniej nie sądziłem, że jedno spojrzenie może na zawsze zmienić człowieka, że może przywrócić do życia duszę, którą uważałem za dawno umarłą. Prawda o Silver Creek okazała się znacznie mroczniejsza niż wszystko, czego doświadczyłem podczas wojny, a prawdziwe demony nie miały miedzianej skóry, lecz nosiły odznaki, garnitury i wojskowe mundury. To, co początkowo wydawało się prostą sprawą zemsty, zaprowadziło mnie w samo serce ciemności, gdzie niewinna dziewczynka stała się ofiarą najpotworniejszego spisku. Musiałem stanąć przeciwko całemu miastu, by poznać prawdę, której nikt nie chciał ujawnić. Słońce wisiało nisko nad horyzontem, gdy dostrzegłem samotny dąb na tle pustynnego krajobrazu. Byłem zmęczony po 3 dniach wędrówki przez terytoria Apaczów, tropiąc uciekiniera z więzienia w Yumie. Moja klacz potrzebowała wody, a ja chciałem tylko znaleźć cień na chwilę odpoczynku. Nie spodziewałem się, że to miejsce na zawsze odmieni moje życie. Początkowo dostrzegłem tylko zarys, coś, co wydawało się nie pasować do naturalnej linii drzewa. Coś wisiało z jednej z potężnych gałęzi. Gdy podjechałem bliżej, mój żołądek ścisnął się w lodowaty supeł. Nie było to zwierzę, jak początkowo myślałem. To było dziecko. Dziewczynka nie mogła mieć więcej niż 12 lat. Jej długie czarne włosy powiewały lekko na wietrze, a drobne stopy w mokasynach znajdowały się dobre pół metra nad ziemią. Na szyi miała zawieszoną drewnianą tabliczkę z wypalonym napisem „Biały człowiek nie wybacza”. Jej twarz, choć naznaczona cierpieniem, zachowała wyraz spokoju, jakby w ostatnich chwilach znalazła jakiś rodzaj pogodzenia z losem. Wokół drzewa dostrzegłem ślady wielu koni, prowadzące w kierunku pobliskiego miasteczka Silver Creek. To nie był czyn jednego człowieka. To była egzekucja, przeprowadzona przez grupę ludzi przekonanych o swojej sprawiedliwości. Delikatnie zdjąłem ciało dziewczynki z drzewa. Jej skóra była zimna, ale nadal miękka. Musiało to wydarzyć się poprzedniego dnia. Położyłem ją na kocu i dopiero wtedy zauważyłem, że jej dłonie były pokryte zadrapaniami i siniakami. Jakby desperacko się broniła. Na nadgarstku miała prosty skórzany bransolet z maleńkim srebrzystym ptakiem. Wyglądał jak symbol wolności, okrutny kontrast dla jej ostatnich chwil. Przez wiele lat pracowałem jako łowca nagród, widząc najgorsze aspekty ludzkiej natury. Po wojnie secesyjnej stałem się pustą skorupą, człowiekiem wykonującym swoją pracę bez emocji, bez pytań, bez sumienia.
Ale widok tej dziewczynki obudził coś, co uważałem za dawno utracone. Gniew, współczucie, człowieczeństwo. Na ziemi znalazłem jej mokasyn, który musiał spaść podczas szamotaniny. Był mały i starannie wykonany, z wyszytym symbolem klanu Apaczów Mescalero. Delikatnie odłożyłem go obok ciała, obiecując cicho, że znajdę odpowiedzialnych za tę potworność. Spędziłem cały dzień kopiąc grób pod tym samym drzewem. Nie znałem jej imienia ani historii, ale pochowałem ją z szacunkiem, zgodnie z tym, co wiedziałem o zwyczajach jej ludu. Zaśpiewałem nawet fragment pieśni, której nauczyłem się od starego Apacza podczas wyprawy w góry Sierra Madre. Przed odejściem zabrałem tabliczkę i bransolet. Te dwa przedmioty miały się stać początkiem mojej prywatnej krucjaty. Patrząc na zachodzące słońce, wiedziałem, że nie mogę już dłużej udawać, że świat mnie nie dotyczy. Coś we mnie pękło, a może raczej przebudziło się. Jasper McGannon, człowiek bez sumienia, nagle poczuł, że ma dług do spłacenia. Silver Creek było tylko kilka godzin drogi stąd. Pierwszym krokiem było dowiedzieć się, kim była ta dziewczynka i dlaczego musiała zakończyć życie w tak okrutny sposób. Co mogło zrobić 12-letnie dziecko, by zasłużyć na taki los? Jakiego przestępstwa mogła się dopuścić, by całe miasto uznało, że zasługuje na śmierć bez procesu? Silver Creek przywitało mnie zapachem whisky, końskiego łajna i korupcji. Typowe górnicze miasteczko, które wyrosło zbyt szybko dzięki srebrnej żyle odkrytej w pobliskich górach. Drewniane budynki ciągnęły się wzdłuż głównej ulicy, z salonem Lucky Strike jako centralnym punktem społeczności. Mimo wczesnej pory kilkunastu mężczyzn już okupowało stoły do pokera, a dziewczęta w koronkowych sukienkach krążyły wokół, oferując drinki i uśmiechy. Zatrzymałem się przed biurem szeryfa, starą, solidną konstrukcją z cedru, z masywnymi drzwiami i zakratowanymi oknami. W środku znalazłem mężczyznę w średnim wieku, z sumiastym wąsem i oczami, które widziały zbyt wiele, by zachować wiarę w cokolwiek. Szeryf Owen Parker przywitał mnie jak każdego innego przejezdnego z uprzejmym dystansem i czujnością. Przedstawiłem się jako łowca nagród poszukujący uciekiniera z Yumy, co nie było całkowitym kłamstwem. Potrzebowałem pretekstu, by zadawać pytania. Kiedy wspomniałem o znalezisku pod samotnym dębem, twarz szeryfa zmieniła się niemal niezauważalnie. Przez ułamek sekundy dostrzegłem w jego oczach coś na kształt paniki. Opowieść, którą mi przedstawił, brzmiała prosto.
Dziewczynka nazywała się Mała Gwiazda. Była sierotą z pobliskiego rezerwatu Apaczów. Według jego słów zakradła się do domu jednego z najbardziej szanowanych obywateli miasta, sędziego Williama Blackwooda, z zamiarem kradzieży. Gdy została przyłapana, w panice zabiła jego młodą żonę nożem kuchennym, a następnie uciekła. Grupa mężczyzn, wśród nich brat sędziego, tropił ją przez 2 dni, zanim wymierzyli sprawiedliwość. Historia brzmiała zbyt gładko, jakby była powtarzana wielokrotnie. Coś w sposobie, w jaki szeryf unikał mojego wzroku, mówiło mi, że to nie jest pełna prawda. Zapytałem, czy przeprowadzono oficjalne dochodzenie, czy zawiadomiono władze federalne. Parker odparł, że to była sprawa lokalna, załatwiona zgodnie z lokalnym prawem. Gdy opuszczałem biuro szeryfa, zauważyłem, że na jednej ze ścian wisiała mapa okolicy. Rezerwat Apaczów znajdował się ponad 40 mil na południowy zachód. Zbyt daleko, by dziewczynka przypadkowo zabłąkała się do Silver Creek. Musiała mieć powód, by przyjść do miasta. Pierwszy dzień spędziłem na obserwacji. Siedząc w salonie przy szklance whisky, wsłuchiwałem się w rozmowy, szukając wskazówek. Silver Creek na pierwszy rzut oka wyglądało jak każde inne miasto górnicze, ale wkrótce dostrzegłem subtelne znaki wskazujące na coś więcej. Regularnie przybywające dyliżanse przywoziły elegancko ubranych mężczyzn, którzy znikali w prywatnych pokojach na tyłach salonu. Żaden z nich nie wyglądał na górnika czy ranchera. Tej nocy, gdy większość miasta spała, zakradłem się do domu sędziego Blackwooda. Potężna rezydencja na wzgórzu górowała nad miastem, symbolizując jego władzę i wpływy. Wśliznąłem się przez okno na tyłach i rozpocząłem poszukiwania, sam nie wiedząc, czego dokładnie szukam. W gabinecie sędziego, ukrytym za fałszywą ścianą księgozbioru, znalazłem sejf. Lata spędzone w towarzystwie różnej maści przestępców nauczyły mnie kilku przydatnych umiejętności. Po kilku minutach sejf ustąpił, ujawniając swoje sekrety. Wewnątrz znalazłem księgę rachunkową z dziwnymi zapiskami, kodowanymi w sposób, którego nie rozumiałem, oraz stos listów podpisanych inicjałami CW. W jednej z szuflad biurka natknąłem się na skórzane pudełko. Wewnątrz znajdowały się małe srebrne ptaki, identyczne jak ten na bransolecie dziewczynki. Było ich co najmniej tuzin, wszystkie delikatnie wykonane, jakby miały szczególne znaczenie. W tym momencie usłyszałem kroki na korytarzu. Ledwo zdążyłem ukryć się za ciężkimi zasłonami, gdy do gabinetu wszedł sędzia Blackwood w towarzystwie innego mężczyzny. Sędzia był wysoki, z siwiejącymi skroniami i arystokratycznymi rysami. Jego towarzysz, ubrany w mundur kawalerii, miał na ramieniu oznaczenia kapitana.
Ich rozmowa była cicha, ale w ciszy nocy słyszałem każde słowo. Mówili o przesyłce, która miała nadejść z południa za 3 dni. Kapitan wspomniał o problemach z Apaczami, którzy stawali się zbyt dociekliwi. Sędzia zapewnił go, że sytuacja jest pod kontrolą, szczególnie po tym, jak potraktowali tę małą złodziejkę. Gdy wychodzili, kapitan zapytał o kolejną dostawę. Słowa, które padły, zmroziły krew w moich żyłach. Sędzia wspomniał, że tym razem towar będzie młodszy, tak jak lubią klienci ze wschodu. Mówił o dzieciach jak o towarze. Po ich wyjściu spędziłem jeszcze godzinę, przeszukując gabinet. W końcu, w podwójnym dnie szuflady, znalazłem fotografię. Przedstawiała ona grupę małych dziewczynek, wszystkie w wieku około 10 lat, ustawionych w rzędzie przed drewnianym budynkiem. Każda z nich miała na nadgarstku bransoletę z ptakiem. Na odwrocie widniała data sprzed 3 miesięcy i napis „Przesyłka dla CW, Nowy Orlean”. Opuszczając dom sędziego, wiedziałem już, że historia o młodej złodziejce i zabitej żonie była kłamstwem. Nie wiedziałem jeszcze całej prawdy, ale byłem pewien jednego. Silver Creek skrywało mroczny sekret, a mała gwiazda nie była morderczynią, lecz ofiarą, która prawdopodobnie próbowała uciec od czegoś znacznie gorszego niż kradzież. Następnego dnia udałem się do lokalnego zakładu grabarza, człowieka o nazwisku Jenkins. Był to chudy, przygarbiony mężczyzna o twarzy naznaczonej głębokimi zmarszczkami i oczach, które wydawały się patrzeć gdzieś poza ten świat. Przedstawiłem się jako pisarz zbierający informacje o życiu na pograniczu. Jenkins był jednym z tych ludzi, którzy wiedzą więcej, niż mówią, a alkohol rozwiązuje im język. Po trzeciej szklance whisky opowiedział mi o żonie sędziego, młodej kobiecie, która rzekomo została zabita przez małą gwiazdę. Według Jenkinsa Sarah Blackwood nie zginęła od pchnięcia nożem, jak głosiła oficjalna wersja. Ciało, które przygotowywał do pochówku, nosiło ślady długotrwałego znęcania się. Siniaki w różnych stadiach gojenia, stare złamania, które nigdy nie zostały prawidłowo opatrzone. Powiedział mi również, że Sara próbowała uciec z miasta kilka tygodni przed swoją śmiercią, ale została zatrzymana przez ludzi sędziego i przyprowadzona z powrotem. Co najbardziej mnie zaskoczyło, Sara nie była wcale żoną sędziego. Była jego wychowanką, dziewczyną, którą adoptował, gdy miała 12 lat. Wcześniej była sierotą z domu dziecka w St. Louis. Jenkins mówił, że w ciągu ostatnich 5 lat sędzia Blackwood adoptował lub stał się opiekunem co najmniej 6 młodych dziewcząt, ale żadna z nich nie pozostała w Silver Creek dłużej niż rok lub dwa. Zawsze wyjeżdżały do szkół na wschodzie, ale nikt nigdy nie otrzymał od nich listu. Nikt ich więcej nie widział.
Tego popołudnia udałem się na obrzeża miasta, gdzie znajdował się stary magazyn należący do kompanii górniczej Blackwooda. Budynek wydawał się opuszczony, ale zauważyłem świeże ślady kół wokół tylnego wejścia. Wewnątrz panowała ciemność i zapach stęchlizny, ale gdy moje oczy przyzwyczaiły się do mroku, dostrzegłem, że piwnica była niedawno używana. W piwnicy znalazłem coś, co sprawiło, że mój żołądek skręcił się z obrzydzenia. Rzędy małych cel, każda nie większa niż szafa, z pojedynczym materacem na podłodze. Na ścianach widniały wydrapane napisy, imiona, daty, symbole plemienne. Niektóre były w języku Apaczów, inne wyglądały na hiszpańskie. W jednej z cel znalazłem mały rysunek wykonany węglem, przedstawiający ptaka w locie, identycznego jak te srebrne ozdoby. Na stole w głównym pomieszczeniu leżał notes z nazwiskami i datami. Rozpoznałem niektóre nazwiska. Należały do bogatych przemysłowców i polityków z wschodniego wybrzeża. Obok każdego nazwiska widniała kwota, zawsze pięciocyfrowa, oraz inicjały CW. Byłem tak pochłonięty odkryciem, że nie usłyszałem kroków za sobą. Cios w tył głowy powalił mnie na ziemię, a ostatnie, co zapamiętałem, to widok butów z ostrogami i głos mówiący: „Mamy problem, szefie, ktoś się interesuje naszym biznesem”. Ocknąłem się w jednej z cel, z głową pulsującą bólem i ustami pełnymi krwi. Przez małe okienko pod sufitem wpadało światło księżyca, jedyne źródło światła w mojej klatce. Z trudnością podniosłem się na nogi, próbując zorientować się w sytuacji. Drzwi były solidne, z małym otworem na wysokości oczu, obecnie zamkniętym. Nie miałem broni ani narzędzi, które mogłyby pomóc mi w ucieczce. W ciemności usłyszałem cichy szmer. Nie byłem sam. Z sąsiedniej celi dobiegał odgłos cichego płaczu. Przyłożyłem ucho do ściany i usłyszałem głos młodej dziewczyny mówiącej w łamanym angielskim. Powiedziała, że nazywa się Lilia, ma 13 lat i pochodzi z wioski w Meksyku. Została porwana 2 miesiące temu przez mężczyzn, którzy obiecali jej pracę jako służąca w bogatym amerykańskim domu. Lilia opowiedziała mi, że było ich więcej, ale co kilka tygodni niektóre dziewczynki były zabierane i nigdy nie wracały. Wspomniała też o małej gwieździe, Apaczce, która pomagała dziewczynkom, przynosiła im jedzenie i wodę, gdy strażnicy nie patrzyli. To właśnie mała gwiazda planowała pomóc im uciec, ale została złapana przez jednego ze strażników. W tym momencie zrozumiałem pełny obraz sytuacji. Silver Creek nie było zwykłym miastem górniczym. Było centrum operacji handlu ludźmi, miejscem, gdzie niewinne dzieci były przetrzymywane, zanim zostały sprzedane bogatym klientom na wschodzie lub południu.
Sędzia Blackwood nie był szanowanym obywatelem, lecz handlarzem, a mała gwiazda nie była złodziejką ani morderczynią, lecz bohaterką, która próbowała uratować inne ofiary. Nad ranem drzwi do mojej celi otworzyły się, ukazując dwóch mężczyzn. Jednym z nich był zastępca szeryfa, którego widziałem wcześniej w mieście. Drugim wysoki, dobrze ubrany mężczyzna, którego rozpoznałem jako brata sędziego, Thomasa Blackwooda. Thomas miał te same arystokratyczne rysy co jego brat, ale jego oczy były zimne i pozbawione jakichkolwiek emocji. Wyprowadzili mnie z celi i zabrali do małego biura na końcu korytarza. Tam czekał już sędzia William Blackwood, siedzący za biurkiem jak król na tronie. Obok niego stał kapitan kawalerii, którego widziałem poprzedniej nocy. Sędzia przywitał mnie z uprzejmym uśmiechem, jakbyśmy spotkali się na herbacie, a nie w piwnicy pełnej uwięzionych dzieci. Zapytał, kim jestem i czego szukam w 1900 Silver Creek. Gdy odmówiłem odpowiedzi, skinął na swojego brata, który uderzył mnie w brzuch z taką siłą, że upadłem na kolana. William Blackwood spokojnie wyjaśnił mi sytuację. Silver Creek było czymś więcej niż zwykłym miastem. Było przedsiębiorstwem, dochodowym interesem prowadzonym przez ludzi o wysokich koneksjach. Inicjały CW należały do senatora Charlesa Winthropa, człowieka, który miał aspiracje do Białego Domu i którego nazwisko otwierało każde drzwi od Waszyngtonu po San Francisco. Blackwood mówił o swoim biznesie jak o usłudze, zaspokajaniu potrzeb ludzi, którzy mogą sobie pozwolić na specjalne zainteresowania. Dziewczynki z biednych rodzin, sieroty, dzieci z rezerwatów, nikogo, kto by za nimi tęsknił, nikogo, kto by ich szukał. Mała gwiazda była wyjątkiem, apaczką, którą zatrudnił jako pomoc domową, ale która okazała się zbyt dociekliwa, zbyt troskliwa wobec innych dziewcząt. Gdy odkryła prawdę i próbowała pomóc im uciec, stała się zagrożeniem. Gdy Blackwood mówił, dostrzegłem na jego biurku znajomy srebrny przedmiot. Bransolet z ptakiem, taki sam, jaki miała mała gwiazda. Sędzia zauważył moje spojrzenie i z uśmiechem podniósł ozdobę. Wyjaśnił, że to jego osobiste piętno, znak jakości dla klientów. Każda dziewczynka, która przechodziła przez Silver Creek, otrzymywała taki bransolet. To był symbol ich nowego życia, ich nowej roli. W tym momencie coś we mnie pękło. Może to był widok tego eleganckiego człowieka, mówiącego z dumą o cierpieniu niewinnych dzieci. Może to było wspomnienie małej gwiazdy wiszącej na samotnym dębie. Mimo skrępowanych rąk rzuciłem się na Blackwooda z rykiem wściekłości. Zdążyłem tylko drasnąć jego idealnie ogolony policzek, zanim uderzenie kolbą pistoletu posłało mnie na podłogę. Blackwood otarł krew z twarzy i spojrzał na mnie z mieszaniną gniewu i rozbawienia. Powiedział, że moja interwencja jest daremna, Jutro przybędzie transport z kolejnymi dziewczynkami, a za tydzień przybędzie sam senator Winthrop, by osobiście wybrać najlepsze okazy. Co do mnie, miałem dołączyć do małej gwiazdy, jako przykład tego, co dzieje się z tymi, którzy wtrącają się w nie swoje sprawy. Gdy wyprowadzali mnie z biura, kapitan kawalerii zatrzymał się i pochylił nade mną. Cicho, tak by inni nie słyszeli, wyszeptał, że zna mnie z czasów wojny, że służyliśmy w tym samym regimencie pod Gettysburgiem. Powiedział, że to, co dzieje się w Silver Creek, wykracza poza jego obowiązki, ale nie może otwarcie wystąpić przeciwko senatorowi. Zamiast tego obiecał pozostawić klucz w moich kajdankach, gdy będą mnie prowadzić do wozu. Nie wiedziałem, czy mogę mu zaufać, ale nie miałem wyboru. Gdy prowadzili mnie przez dziedziniec w kierunku czekającego wozu, poczułem, jak kajdanki luzują się na moich nadgarstkach. Kapitan dotrzymał słowa. W ciemności nocy, ukryty wśród skał na wzgórzu nad Silver Creek, obmyślałem plan. Nie mogłem ocalić małej gwiazdy, ale mogłem uratować Lilię i inne dziewczynki. Mogłem powstrzymać jutrzejszy transport. Mogłem położyć kres działalności Blackwooda. Jedynym problemem było to, że byłem sam przeciwko całemu miastu, skorumpowanych urzędników i opłacanych zabójców. Pomocna dłoń nadeszła z niespodziewanej strony. Gdy przygotowywałem się do zejścia z powrotem do miasta, usłyszałem cichy szelest za plecami. Obróciłem się gwałtownie, gotowy do walki, ale zamiast wroga zobaczyłem troje Apaczów, dwie kobiety i mężczyznę. Najstarsza z kobiet przedstawiła się jako matka małej gwiazdy. Wiedzieli o mnie, obserwowali mnie od momentu, gdy pochowałem ich dziecko. Opowiedzieli mi, że od miesięcy wiedzieli o znikających dzieciach, nie tylko z ich plemienia, ale również z okolicznych wiosek meksykańskich. Apacze próbowali interweniować, ale za każdym razem byli odpychani przez kawalerię, oskarżani o kradzieże i napady. Nikt nie słuchał ich oskarżeń. Nikt nie wierzył, że szanowani biali obywatele mogliby być zamieszani w tak ohydny proceder. Matka małej gwiazdy opowiedziała mi, jak jej córka dobrowolnie zgłosiła się do pracy w domu sędziego, chcąc dowiedzieć się prawdy o zaginionych dzieciach. Przez miesiące mała gwiazda zbierała informacje, potajemnie komunikując się z rodziną. Gdy odkryła pełny zakres operacji Blackwooda i jego koneksję w Waszyngtonie, postanowiła działać. Planowała pomóc dziewczynkom w ucieczce podczas nieobecności sędziego, ale została zdradzona przez jedną ze służących, która była lojalna wobec Blackwooda. Z pomocą Apaczów opracowałem plan. Nie mogliśmy otwarcie walczyć z całym miastem, ale mogliśmy wykorzystać element zaskoczenia. Dowiedzieliśmy się, że następnego dnia miał przybyć dyliżans z 6 nowymi dziewczynkami z południowych terytoriów. To była nasza szansa. O świcie zajęliśmy pozycję wokół starego magazynu.
Czekaliśmy cierpliwie, obserwując, jak miasto budzi się do życia. Około południa zobaczyliśmy dyliżans wjeżdżający do miasta, eskortowany przez dwóch jeźdźców. Zatrzymał się przed magazynem, a wysiadający z niego mężczyźni zaczęli wyprowadzać małe, przerażone dziewczynki, wszystkie związane razem jak bydło prowadzone na rzeź. Nasz atak był szybki i precyzyjny. Apacze zajęli się strażnikami na zewnątrz, podczas gdy ja wślizgnąłem się do środka, wykorzystując zamieszanie. W piwnicy znalazłem nie tylko nowo przybyłe dziewczynki, ale również Lilię i cztery inne więźniarki, wszystkie w wieku od 10 do 14 lat. Wyprowadzenie dzieci nie było trudne. Trudniejsze było to, co miało nastąpić później. Wiedziałem, że Blackwood nie pozwoli, by ta sprawa wyszła na jaw. Nawet gdybyśmy uciekli, wysłałby swoich ludzi, by nas wytropili i uciszyli, a jego koneksje w Waszyngtonie zapewniłyby mu bezkarność. Potrzebowałem dowodów, niezbity dowód jego zbrodni, coś, czego nawet senator nie mógłby zignorować lub zatuszować. Zostawiłem dziewczynki pod opieką Apaczów i wróciłem do miasta, kierując się prosto do rezydencji Blackwooda. Sędzia był w swoim gabinecie, przygotowując dokumenty na przyjazd senatora. Nie spodziewał się mnie, nie spodziewał się, że ktokolwiek odważy się wejść do jego domu w biały dzień. Gdy stanąłem w drzwiach z pistoletem w ręku, na jego twarzy pojawił się wyraz czystego szoku. Nie przyszedłem, by go zabić, choć każda cząstka mojego ciała tego pragnęła. Przyszedłem po dowody, po księgi rachunkowe, listy, wszystko, co łączyło go z handlem dziećmi. Blackwood, przekonany o swojej bezkarności, początkowo się śmiał. Powiedział, że moje słowo przeciwko jego nie ma żadnej wartości, że nikt nie uwierzy byłemu żołnierzowi Konfederacji, oskarżającemu szanowanego sędziego federalnego. Wtedy usłyszeliśmy kroki na korytarzu. Do gabinetu wszedł kapitan kawalerii, a za nim szeryf Parker i kilku innych mężczyzn z miasta. Blackwood uśmiechnął się triumfalnie, pewien, że przybyli mu na pomoc. Jego uśmiech zgasł, gdy kapitan wyjął z zapasa zakrwawioną drewnianą tabliczkę, tę samą, która wisiała na szyi małej gwiazdy. Kapitan spojrzał na sędziego z mieszaniną obrzydzenia i wstydu. Powiedział, że przez lata przymykał oko na wiele rzeczy, wykonywał rozkazy bez zadawania pytań, wierzył, że służy większemu dobru. Ale śmierć dziecka, publiczna egzekucja niewinnej dziewczynki przekroczyła granicę, której nawet on nie mógł zaakceptować. Od tygodni zbierał dowody, dokumentował działalność Blackwooda, wysyłał raporty bezpośrednio do Waszyngtonu, do ludzi, którzy nie byli pod wpływem senatora Winthropa.
Szeryf Parker dodał, że również ma dość. Podobnie jak wielu mieszkańców Silver Creek, początkowo ignorował plotki. Nie chciał wiedzieć, co dzieje się w starym magazynie. Ale prawda o małej gwieździe, o jej odwadze i poświęceniu dotarła do wielu uszu. Ludzie zaczęli zadawać pytania, zaczęli się buntować przeciwko tyranii strachu, którą Blackwood ustanowił w ich mieście. William Blackwood został aresztowany tego samego dnia. Jego brat i inni wspólnicy próbowali uciec, ale zostali zatrzymani przez oddział kawalerii, który przybył specjalnie w tym celu z Fort Apache. W biurku sędziego znaleziono kompletną dokumentację jego procederu, w tym nazwiska wszystkich klientów i ofiar, daty transakcji, kwoty. Senator Winthrop nigdy nie dotarł do Silver Creek. Gdy wieści o aresztowaniu Blackwooda dotarły do Waszyngtonu, Winthrop popełnił samobójstwo w swoim gabinecie, pozostawiając list, w którym przyznawał się do udziału w procederze, ale obwiniał Blackwooda za wszystkie zbrodnie. Minęło 7 lat od tamtych wydarzeń w Silver Creek. Miasto zmieniło się nie do poznania. Po procesie Blackwooda i jego wspólników, który wstrząsnął całym krajem, kopalnia srebra została przejęta przez spółdzielnię górniczą. Część zysków przeznaczono na fundusz dla ofiar handlu ludźmi i ich rodzin. Lilia i inne uratowane dziewczynki znalazły domy wśród Apaczów, Meksykanów i rodzin z okolicznych miast. Niektóre, gdy dorosły, wyjechały na wschód, by studiować lub pracować, inne pozostały, zakładając rodziny i budując nowe życie. Co do mnie, nigdy nie wróciłem do zawodu łowcy nagród. Osiedliłem się na małym ranczu niedaleko rezerwatu Apaczów, gdzie czasami odwiedzała mnie matka małej gwiazdy. Razem pracowaliśmy nad organizacją, która pomagała odnajdywać zaginione dzieci i zwalczać handel ludźmi na pograniczu. Kapitan kawalerii, którego odwaga pomogła zakończyć panowanie Blackwooda, został awansowany i przeniesiony do Waszyngtonu, gdzie nadzorował utworzenie specjalnej jednostki zajmującej się ściganiem handlarzy ludźmi na terytoriach zachodnich. Szeryf Parker pozostał w Silver Creek, pracując nad odbudowaniem zaufania mieszkańców do prawa i władzy. Srebrny ptak z bransolety małej gwiazdy stał się symbolem naszej organizacji, znakiem nadziei i sprawiedliwości. Każdego roku, w rocznicę jej śmierci, odwiedzam samotny dąb, gdzie znalazłem jej ciało. Zostawiam tam świeże kwiaty i opowiadam jej o zmianach, które zaszły, o dzieciach, które uratowaliśmy, o systemie, który powoli, ale nieubłaganie zmieniamy. Wciąż noszę ciężar tego, co widziałem w Silver Creek. Obrazy, które nigdy nie znikną z mojej pamięci. Ale nauczyłem się również, że nawet najciemniejsza noc musi ustąpić przed świtem, że nawet najbardziej skorumpowany system może zostać zmieniony przez odwagę jednostki. Czasami, gdy siedzę na werandzie mojego rancza, obserwując zachód słońca nad pustynią, myślę o tej małej, odważnej dziewczynce, która oddała życie, by ratować innych.
Mała gwiazda nigdy nie doczekała sprawiedliwości za życia, ale jej duch żyje w każdym uratowanym dziecku, w każdej zdemaskowanej siatce handlarzy, w każdej zmianie, którą wprowadziliśmy. Zło istnieje w tym świecie, czasem przybiera twarz tych, którym najbardziej ufamy, tych, którzy powinni nas chronić. Ale odwaga istnieje również, czasem w najmniej spodziewanych miejscach, w sercu dziecka, które odmawia poddania się, w sumieniu człowieka, który postanawia przerwać milczenie. Ciemność nigdy nie jest całkowita, zawsze istnieje światło, nawet jeśli jest tylko małą gwiazdą na nocnym niebie. I to właśnie tego nauczyła mnie ta mała apaczka, której imienia nawet nie znałem, gdy znalazłem ją wiszącą na samotnym dębie z tabliczką „Biały człowiek nie wybacza”. Że przebaczenie nie polega na zapomnieniu, ale na przekształceniu bólu w cel, ciemności w światło, niesprawiedliwości w sprawiedliwość. I chociaż biały człowiek może nie wybaczać, ja nauczyłem się tego od Apaczów. Nie dla tych, którzy krzywdzą niewinnych, ale dla siebie, aby nie pozwolić, by nienawiść zamieniła mnie w kolejnego Blackwooda. Bo ostatecznie największym zwycięstwem nad ciemnością nie jest zemsta, lecz odmowa pozwolenia, by nas pochłonęła.